Witajcie na kolejnym vlogu. Zaczynamy od kawusi. Dzień dobry widzowie, dzisiaj w odcinku zobaczycie nasze przygotowania do chrzcin, w co byliśmy ubrani. Powiem Wam, gdzie kupiliśmy dane ubrania, bo na Instagramie, na który Was serdecznie zapraszam, są już zdjęcia z chrztu i miałam zapytania, gdzie były kupione, czy tam moja sukienka, czy dziewczynek, czy też o męża garnitur, ponieważ jest w kolorze, sami zobaczcie jakim. I super to wyszło wszystko i naprawdę garnitur w tym kolorze zrobił mega robotę i też dosyć sporo z Was się o niego pytało. Jeżeli jeszcze nie znacie naszego Instagrama, to serdecznie Was zapraszam. Nazwa taka sama jak tutaj na YouTubie, Adrianna Lekowska. Znajdziecie nas również na TikToku, ta sama nazwa też Adrianna Lekowska, więc serdecznie Was zapraszam. Jeżeli chodzi o takie typowo zdjęcia właśnie, to na Instagramie znajdziecie ich dosyć sporo, bo zaczynałam swoją przygodę od Instagrama. Na TikToka dołączyłam dosyć niedawno, także wszystkim osobom, które mnie tam obserwują, też bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że grono na YouTubie również się powiększy. Co znajdziemy dzisiaj na filmiku? Pokażę Wam nie tylko przygotowania do chrzcin, tak jak mówiłam, nasze kreacje. Polecę Wam również, gdzie możecie te ubrania dostać, kupić. Wiem, że dużo z Was jest zainteresowanych, przynajmniej na Instagramie, naszymi ubraniami. Pytacie się, gdzie mi udało się dostać te ubrania do dziewczynek, że mają takie same, czy ja mam z nimi takie same, że jesteśmy tak dopasowani, więc mogę Wam polecić to, co mieliśmy na chrzcinach. Zobaczcie nasze kreacje. Pokażę Wam również blendery, które sobie zamówiliśmy z mężem. Dosyć chyba dużo z Was może o nich już słyszało, bo dosyć sporo influencerów je poleca. Jeżeli ktoś o nich nie słyszał, to ja Wam je pokażę. To nie jest żadna reklama. Po prostu stwierdziłam, że będę pokazywała tutaj na kanale wszystko, co jest fajne. Także zobaczcie sami, jak one działają. Na filmiku będzie również ubrana sala i ścianka z balonów, jak się prezentowała. Możecie również zobaczyć, jak się cała prezentowała na zdjęciach, też na Instagramie. Zanim przejdziemy do filmiku, chciałam Was zaprosić na moje kanały.
Jeśli, widzu, nie subskrybujesz jeszcze tego kanału, to najwyższy czas, żeby to zrobić. Kliknij subskrypcję, kciuka w górę i zaobserwuj, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami, które tutaj dodaję. Dla Ciebie to tylko chwila i jedno kliknięcie, a ja będę mega zadowolona. Zapraszam Was również na kanały, które tutaj się wyświetlają, czyli Instagrama i TikToka. Nazwa jest ta sama, więc bardzo łatwo mnie znajdziecie. Jeżeli chcecie być ze wszystkim na bieżąco, a ja będę mega zadowolona, Wy w zamian dostaniecie dawkę wiedzy, super polecenia i mega filmy. Na razie, hej! Mężowi zabrałam kolor butelkowej zieleni. Tak się prezentuje w kartoniku. BlendyGO 3. I za chwilkę sobie zabrałam taki bardziej kolor beżowy. A tak blendery prezentują się już bez kartonika. Butelkowa zieleń. Dosyć łatwe są w obsłudze, bo już sprawdzaliśmy, ładowane są na USB. Tutaj, o, proszę bardzo, demonstracja na żywo. O. I tak to właśnie wygląda. Kolor butelkowej zieleni prezentuje się tak. No Wam przyznam, że jest piękny ten kolor i żałuję, że sobie też takiego nie zabrałam. Chociaż nie chciałam, żebyśmy mieli takie same kolory, żeby nam się po prostu to nie myliło. Mój kolor. Mój beżowy kolor prezentuje się tak. I muszę Wam przyznać, że naprawdę nie dosyć, że są to blendery, to po prostu są takie leciutkie, że można je zabrać w trasę ze sobą, czy na dłuższą podróż. Przy dzieciach na pewno one się sprawdzą. Nie są też trudne w obsłudze. Wszystko działa, sprawdzone, ładowane, tak jak mówiłam, na ten kabel USB. Więc nawet jak pojedziemy w trasę czy gdziekolwiek, możemy sobie go po prostu naładować, podłączyć, jeżeli mamy ładowarki w samochodzie, kabelek bierzemy, podłączamy i ładujemy go po prostu w trasie, więc naprawdę fajne, przydatne urządzonko. Tu mamy takie do trzymania.
O, proszę. Taką gumę. Możemy sobie go trzymać, przywiesić. Osoby, które chodzą po górach, na pewno też by im się to sprawdziło. Żeby nie nadwyrężać pleców, plecaka, przywieszamy sobie blenderek i lecimy. Kładziemy bananika, popijamy i lecimy w góry dalej. <laughs> Nie no, ale tak na serio to bardzo fajne są te blendery. Zojka wypije teraz mleczko i przejdziemy do pokazywania Wam ubrań na chrzest, jakie mieliśmy założone. Zaczniemy od garnituru. To by było na tyle, kochani. My Wam życzymy dzisiaj miłej niedzieli, rodzinnej, spokojnej, pięknej pogody. My mamy piękną, więc lecimy na spacer. Życzymy Wam miłego dnia. Hej!